Witaj na kanale Autentyczny. Umów się na sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Czemu nie możecie być przyjaciółmi? W chwili, gdy odkryjesz, że masz do czynienia z narcyzem, nie możecie być przyjaciółmi. Nie możecie zostać przyjaciółmi. Nie możecie nawet udawać przyjaciół. Cała wiedza, którą zdobywasz, którą zdobyłeś i którą zdobędziesz, po prostu to uniemożliwia. Niezależnie czy to w związku, czy w tak zwanej relacji przyjacielskiej, narcyz zawsze będzie ci zazdrościł. Zawsze będzie chciał cię zniszczyć, ośmieszyć, poniżyć, kontrolować i tak dalej. Narcyz nigdy nie miał dobrych intencji i nie będzie ich miał, gdy nagle stwierdzi, zaproponuje, żebyście może jednak zostali przyjaciółmi. To tylko ciąg dalszy manipulacji, mający na celu dalszą kontrolę, dalszą grę, dalszy dostęp do twojej osoby, do informacji o twojej osobie. Przetrwałeś tak wiele w związku, że doskonale zdajesz sobie sprawę, że to istota niegodna zaufania, chcąca ci zaszkodzić. Być może jesteś dalej uzależniony, coś jeszcze was łączy, czy to finanse, dom, mieszkanie, rzeczy, dzieci. Niezależnie od tego, co by to nie było, nie możecie zostać po tym wszystkim, co ci zrobił, przyjaciółmi. Dalej wydaje się, że to, co cię spotkało, to wręcz niemożliwe, że takie kreatury jak narcyz istnieją i ty akurat na niego się natknąłeś. Zrobił ci tyle złego, wyrządził tyle krzywd. Skoro zrobił to jako twój bliski partner, ktoś, kogo kochałeś, to co miałoby się zmienić na korzyść przy zmianie statusu na przyjaciela? Czy to uprawniałoby go do jeszcze większej przemocy? Skoro zrobił tyle złego jako partner, to już wiesz, że nie może być przyjacielem. Przyjaciele nie robią sobie takich rzeczy. Doskonale rozumiesz już, do czego zdolny jest narcyz i niezależnie od tego, czy jesteście w związku partnerskim, czy w innego rodzaju relacji, narcyz potrafi dokonać bardzo dużych zniszczeń.
Dlaczego chciałbyś, żebyście byli, zostali przyjaciółmi po tym wszystkim? Wyjaśnij mi to, zastanów się racjonalnie. Czy kogoś takiego można nazywać przyjacielem? Przecież to wilk w owczej skórze, zdrajca i wróg numer jeden. To kompletnie nieistotne, kto to jest, czy to partner, czy to rodzina, czy to współpracownik. Jeśli zdecydujesz się zachować przyjacielskie relacje, to wiedz, że służyć będą one tylko jednej osobie, narcyzowi. Ty na tym stracisz i prędzej czy później będziesz tego żałować. Będziesz wykorzystywany, jak zwykle, w ten czy inny sposób. Czy to będziesz popychadłem, kozłem ofiarnym, workiem treningowym, tragarzem bólu narcyza. Będziesz traktowany bez szacunku, będziesz ignorowany, izolowany. Narcyz będzie kontaktował się wtedy, kiedy on chce, gdy czegoś potrzebuje, a w drugą stronę to już nie będzie tak działać. Nie odczyta twoich wiadomości, nie odbierze twojego telefonu, zniknie i pojawi się wtedy, kiedy on będzie czegoś potrzebować. Czemu miałbyś przechodzić przez taką relację raz jeszcze? Będąc przyjacielem narcyza, jesteś tylko jego stacją benzynową. Dajesz narcyzowi swoje paliwo, swój czas, swoją energię, swoją uwagę. Jesteś źródłem zasilania, które narcyz wykorzystuje. Czemu chcesz poświęcać swoje życie, swój czas, swoją energię za darmo, nie otrzymując nic w zamian, poza dalszą manipulacją? Czy nie lepszym rozwiązaniem będzie po prostu usunięcie narcyza ze swojego życia raz na zawsze? Narcyz nie istnieje. Udaje kogoś, kim nie jest. Ta osoba nie istnieje. Zrozum to wreszcie. Być może masz z narcyzem dzieci. Wtedy musisz ograniczyć kontakty do minimum i skupiać się tylko na tych rzeczach, które są ważne dla dobra dziecka i dotyczą jego. Niczego więcej. Przyjaźń, jak i związek to relacja obustronna. Żadne z nich nie jest możliwe z narcyzem.
Narcyz jest jak droga jednokierunkowa, jedzie zawsze w jednym kierunku, a dla ciebie jest zakaz wjazdu. Nie ma nawet pasa awaryjnego, nie ma nawet pobocza, którym mógłbyś iść pod prąd. Po co ci taka relacja? Jest mnóstwo osób, na których przyjaźń możesz liczyć, które ją odwzajemnią. Narcyz zawsze znajdzie sposób, by cię wykorzystać, oszukać. Może spotkacie się na herbatę czy kawę, pizzę, cokolwiek. I zapomni swojego portfela czy karty, a ty za wszystko zapłacisz. Narcyz nie udzieli ci dobrej rady, nie będzie go dla ciebie wtedy, gdy go potrzebujesz. A nawet gdy się spotkacie, to jego telefon będzie ważniejszy lub tylko będzie udawał, że cię słucha. Narcyza nie obchodzi to, co masz do powiedzenia. Nie obchodzą go twoje problemy, twoja sytuacja. Co da ci przyjaźń z narcyzem? Co da ci relacja z narcyzem? Co dał ci związek z narcyzem? Czy jesteś masochistą? Szukasz dalszego bólu, uzależnienia, poniżenia, problemów czy plotek? Najlepiej zniknąć z pola widzenia narcyza raz na zawsze, by nie wiedział o tobie absolutnie nic lub, lub jak najmniej się da. Jeśli chcesz przyjaciela, to lepszym wyborem będzie pies lub inne zwierzę. Lepiej cię zrozumie, bez słów będzie się cieszyć, gdy cię zobaczy, będzie wtedy, gdy go potrzebujesz. Z narcyzem to wszystko jest niemożliwe. Jak tylko otworzysz się za bardzo, powiesz coś za dużo, wymsknie ci się, narcyz to wykorzysta, obróci przeciwko tobie. Relacja z narcyzem to ciągła manipulacja, to ciągła gra, w której narcyz musi wygrać. To nieistotne, czy wygra jako partner, czy jako tak zwany przyjaciel. Ważne, żeby on poczuł się lepiej, a ty gorzej. I uwierz mi, zawsze poczujesz się gorzej, nawet gdy już tylko będziecie przyjaciółmi. Narcyz zmieni tylko maskę. Teraz będzie grał trochę inaczej. Może kogoś innego, tak żebyś mu uwierzył, że nagle się zmienił. Ma dobre intencje, chce zachować poprawne relacje. To wszystko jedno wielkie kłamstwo. Rozejrzyj się, jak narcyz traktuje innych, a jak traktuje ciebie.
Inni są zawsze traktowani lepiej, bo można ich jeszcze bardziej wykorzystać. Narcyz może coś od nich wyciągnąć, a ciebie już zużył. Ty już wiesz. Choć czasem, mimo tego, że wiesz, i narcyz też wie, że ty wiesz, może chcieć dalej cię zmanipulować, jeśli tylko mu na to pozwolisz. Z narcyzem nie możecie być przyjaciółmi. Nie możesz być przyjacielem pasożyta. Nie możesz być przyjacielem wroga. Nie możesz być przyjacielem zdrajcy. Nie możesz być przyjacielem kogoś, kto chciał cię zniszczyć, upokorzyć, poniżyć, wykorzystać, oszukać, zawieść. Jeśli kiedykolwiek masz chwilę zawahania, że narcyz się zmieni i przez to chcesz dać mu kolejną i kolejną i kolejną szansę, to przypomnij sobie to wszystko, przez co przeszedłeś, co ci zrobił, by utwierdzić się w przekonaniu, że narcyz nigdy się nie zmieni. Narcyz dalej będzie starał się grać ofiarę, tylko tym razem byś został jego przyjacielem, by dalej mógł na tobie pasożytować w nieco innej formule. Narcyz chce mieć dla siebie wiele źródeł zasilania, na które może liczyć zawsze, kiedy on tego potrzebuje, ale nigdy na odwrót. Narcyz robił tak w przeszłości i będzie robił tak nadal. To pasożytniczy tryb życia, niekończący się cykl narcyza, który chce tylko brać i korzystać, nie dając nic w zamian. Gdy zdobyłeś już wiedzę o tym, że to narcyz oraz co to i kto to narcyz, wyznaczyłeś granice, to jest to niemożliwe, byś był z narcyzem w przyjacielskiej relacji. Jeśli musicie pozostać w kontakcie, to ogranicz się do krótkich słów, krótkich informacji, zero zaangażowania. Odpowiadaj spokojnie, bez emocji, bez reakcji, bo tego właśnie oczekuje narcyz. To jest jego paliwem, jego źródłem zasilania. Narcyza nie interesuje to, co masz do powiedzenia, tylko twoja reakcja. Gdy wywoła u ciebie reakcję, to ma nad tobą kontrolę. Nie miej żadnych skrupułów, nie miej żadnych wątpliwości, czy postępujesz słusznie. Nie miej złudzeń, że będzie lepiej. Nie wmawiaj sobie, że może jednak. Nie warto. Niezależnie od tego, co proponuje czy oferuje narcyz. To tylko kolejna przynęta. Narcyz chce, byś dalej był jego workiem treningowym, na którym dalej może doskonalić swój warsztat manipulacji.
Zastanów się nie dwa, ale dwadzieścia dwa razy, zanim dopuścisz znowu do siebie narcyza. Narcyz chce cię dalej okradać ze wszystkiego, co jeszcze masz do zaoferowania. Z twojego czasu, z twojej energii, z twoich reakcji, z twoich zasobów. Narcyz będzie naciskał i nalegał, byście pozostali czy byli przyjaciółmi. Będzie mówił, że potrzebuje cię w swoim życiu. Dlaczego nie możecie być przyjaciółmi? Bądź asertywny. Twoje nie znaczy nie i kropka. Lepszy wróg znany niż fałszywy przyjaciel. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.